Czym różnią się baptyści od Kościoła katolickiego? Moim zdaniem, to będzie moje, moja subiektywna opinia, baptyści, tak jak wielu innych protestantów, uważają, że na zbawienie nie da się zasłużyć. I to jest ciekawe, ponieważ coraz częściej słyszę to również w Kościele katolickim, że zbawienie jest z łaski przez wiarę, nie da się na to zasłużyć, podczas gdy właśnie często widać w Kościele katolickim coś takiego, że musimy zasłużyć, trzeba zasłużyć, trzeba dobrze robić, trzeba na mszę chodzić, trzeba to wszystko robić, żeby tylko zasłużyć na zbawienie. A więc bym powiedział, u baptystów jest życie wdzięcznością za to, co Jezus dokonał na krzyżu, za zbawienie, które jest przez wiarę, podczas gdy tu jest bardzo w Kościele katolickim, moim zdaniem, próba zasłużenia na to zbawienie. Inną rzeczą jest chrzest i to może najbardziej wyraźnie widoczne jest, ponieważ u baptystów chrzci się osoby świadomie wierzące. A więc nie jest to, że do chrztu podchodzi się, ponieważ ktoś inny wierzy, tak jak niemowlę jest przyprowadzane i jest to wiara rodziców czy rodziców chrzestnych, ale tu ja sam decyduję za siebie jako osoba świadoma i wtedy chrzest jest przez zanurzenie, ta forma, która jest widoczna w Nowym Testamencie. Chociażby w Ewangeliach czytamy o tym, że Jezus poszedł, jego uczniowie czy Jan Chrzciciel chrzcili tam, gdzie było dużo wody w rzece, ponieważ było to przez zanurzenie. Kolejną taką też widoczną różnicą to jest kult świętych. W Kościele Baptystów nie ma kultu świętych. Dlaczego? Ponieważ na przykład modlitwa jest tylko i wyłącznie do Boga, bo w całej Biblii nie widzimy modlitwy do nikogo innego, jak tylko do Boga. I teraz wyobraźmy sobie, jeżeli ktoś, załóżmy w, w Polsce Piotr modli się do Marii, później we Francji Pierre modli się do Marii, w Meksyku Pedro modli się do Marii i dajmy jakiś Peter w Stanach Zjednoczonych, to każdy z nich, modląc się do niej, uważa, że ona wysłuchuje jego, a więc uważa, że ona jest wszechobecna. A kto jest wszechobecny? Tylko i wyłącznie Bóg. Nigdzie w Biblii nie mamy modlitwy do stworzenia, bo tak naprawdę Maria czy święci są stworzeniem, podczas gdy Stwórcą jest Bóg. I to jest ciekawe, że Bóg mówi, przyjdźcie do mnie i daje drogę Jezusa Chrystusa, że Jedynym pośrednikiem jest Jezus Chrystus. My natomiast, co często ludzie robią? Dobrze, że mówisz, że można przez Jezusa, ale my wybieramy na przykład przez Marię, ponieważ Maria nas lepiej wysłuchuje. I w ten sposób tworzymy obraz Boga, który jest surowy, który nie potrafi słuchać, który jest tylko od karania. Natomiast Maria jest kimś takim, kto może nas zrozumieć i może przebłagać czy wyprosić u Boga jakieś łaski dla nas. Tego obrazu nie ma w Biblii. Pytanie, czy to nie jest nieposłuszeństwo wobec Boga? Bóg mówi jedno, przyjdźcie bezpośrednio do mnie, a my wybieramy drogę inną. Jak ja jako ojciec poczułbym się, gdybym mówił do moich dzieci, wiecie co, jak macie jakiś problem, przyjdźcie do mnie. Jeżeli coś zrobiliście, przyjdźcie do mnie, po prostu porozmawiajcie ze mną, a one by wybierały wujków, ciocie i innych, zamiast przyjść bezpośrednio do mnie. No, ja poczułbym się urażony, że nie mają do mnie zaufania, ale zobaczcie, często robimy to wobec samego Boga. Może jeszcze jedną e, spowiedź. Nie ma czegoś takiego, że do mnie jako do pastora przychodzą ludzie, aby się spowiadać. Mogą przyjść, mogą mówić o swoich grzechach, ale to nie jest tak, że jest to wymagane.